Mike Tyson, w świecie boksu kojarzony z niszczycielską siłą ciosu i widowiskowymi nokautami. Krótko mówiąc, był bestią w ringu, a jego walki bardziej przypominały egzekucje niż pojedynki. A w tym filmiku omówimy jedną z najbardziej niszczycielskich kombinacji, jaką Mike się posługiwał. Zatem lecimy z tematem.
Drop. So right, counter right hand by Mike Tyson is inviting.
And there was that uppercut. What a shot.
Ta kombinacja to prawy sierpowy na korpus i prawy podbródek. Zacytuję wam teraz słowa Mike'a z jednego z wywiadów, jakiego udzielił, opisując tą kombinację. Kiedy uderzam w ten sposób, prawą nogę wysuwam lekko w przód, więc wygląda to, jakbym był w odwróconej pozycji leworęcznego. Schodzę nisko w prawą stronę i uderzam prawy sierpowy na korpus za łokieć przeciwnika. Następnie szybko wystrzeliwuję prawy podbródek.
The obvious punch right here is the uppercut. He turns around, digs right to the body, and then comes straight up with the right uppercut.
Cus D'Amato mówił mi, że prawy na korpus nie musi być wcale mocny. Za to prawy podbródek ma być potężny. Ale ja zawsze uderzałem oba ciosy najmocniej jak potrafiłem i z najbardziej złą intencją. Kombinację tą powinien zakończyć lewy sierp jako trzeci cios, ale przeciwnicy zwykle padali już po drugim. Jak wiadomo, najbardziej niszczycielski cios to ten, którego nie widać, a przeciwnicy właśnie dlatego padali, ponieważ nie spodziewali się prawego podbródkowego. Sam Mike podkreślał w wywiadzie, że ustawiał przeciwników, bijąc same ciosy na korpus, by później zaskoczyć i zaatakować właśnie tą kombinacją.
There's the punch. Terrific uppercut. The reason, or one of the reasons that Tyson has such punching power is that he always stays in punching range of his opponent. He's on top of him, so that those kinds of punches will frequently hit an opponent without the opponent seeing the punch. And those are the punches that do the most damage. There it is. Never saw it coming.
I to by było tyle na dziś. Jeśli chcielibyście, abym omówił cios podbródkowy w stylu Peekaboo, to dajcie znać w komentarzu. I do zobaczenia w następnym filmie. Pozdro!